Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja uwielbiam sequele, które wychodzą 5 lat po oryginale, które są bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo oparte na tym, co się wydarzyło w pierwszej części filmu, który kończy się zapowiedzią drugiej. I ja nie pamiętam za cholerę niczego, a może powinienem. The Old Guard 2. 5 lat później wraca Charlize Theron, a my wszyscy musimy troszeczkę sięgnąć po nasze notatki, ponieważ nie pamiętamy, a gdy już sobie przypominamy, nagle film się kończy. Czy zatem jest źle? Bo ja na pierwszym Old Guardzie bawiłem się naprawdę nieźle. Otóż jest średnio. Chodźcie, porozmawiajmy, cóż to średnio oznacza. Gdybym próbował wam opowiedzieć fabułę części drugiej, The Old Guard 2, to wydaje mi się, że część z was zadawałaby co chwilę pytania, ponieważ ta fabuła oparta jest wyraźnie na tym, co się wydarzyło w części pierwszej. Bo przecież mamy postać, która w pierwszej części straciła swoją nieśmiertelność, prowadzi grupę nieśmiertelnych do kolejnych akcji, a gdy spotyka kolejną osobę nieśmiertelną i w dodatku jeszcze trafia na jedną osobę ze swojej przeszłości, znowu część pierwsza, i one wszystkie, ta jedna z tych osób próbuje może zniszczyć świat, może zniszczyć tylko ją, a może rozwalić wszystkich po kolei i osoba z przeszłości naszej, obecnie śmiertelnej, przedtem nieśmiertelnej Andy, granej przez Charlize Theron, musi się z tym wszystkim zmierzyć. Narzekałem w intrze na pamięć moją. Może to jest kwestia mojej pamięci. Może wy, drodzy widzowie, jak tak, bez żadnego powracania ogarnęliście się w tym świecie. Ja niekoniecznie, mimo tego, że naprawdę dałem chyba 6 na 10 temu filmowi za pierwszym razem i bawiłem się całkiem nieźle. Nawet rozmawiałem z autorem, współautorem scenariusza Gregiem Rucką na temat tego filmu. Ale ja gubiłem się. Mimo tego, że pierwszy akt stara się nam pokazać, patrzcie, ty jesteś nieśmiertelny, ty śmiertelny, ty nie, ty tak, ty nie, ty nie, ty walczysz, to jest w ogóle fajnie zrobione w dialogach, że tak, pamiętaj, ty nie jesteś nieśmiertelny, pamiętaj, ty jesteś, ha, ha, ha. Taka specjalna sekwencja akcji, żebyśmy skumali, kto jest dobry, kto jest zły, bla, bla, bla. Tyle, że wcześniej jeszcze dostajemy wprowadzenie postaci nowej, która jest straszna. W tej roli Uma Thurman jako Discord. Zresztą reklamowana wszędzie Uma Thurman jako Discord z mieczem, więc będzie walka miecz kontra ten dziwny tasak Charlize Theron. Zajebiście. I swoją drogą, dobry chwyt marketingowy. Nie oszukujmy się, jeżeli widzieliście tą walkę na końcu albo jakichś zwiastunach, albo grafikach, powiedzieliście, o, No to bym obejrzał. I ja się dałem też na to nabrać. Więc ta pierwsza część troszeczkę nam próbuje to uporządkować, ale ona raczej wrzuca nas w głęboką wodę. Poza tym, że ty, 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 no to jest takie, aha, przed tobą był ktoś jeszcze, a przed tym kimś jeszcze ten ktoś ma jakiś plan. I przez cały film próbujemy ten problem rozwiązać oraz jeszcze poznajemy oczywiście przypadkowe legendy, które mają dużo wspólnego z prawdą, uhuhuhu. Niestety, moim zdaniem, dosyć poważny klimat filmu, szczególnie w warstwie scenariusza. Tutaj mamy nowych scenarzystów w porównaniu do pierwszej części, żeby się nie pomylić z nazwiskami, nową osobą jest Sarah Walker. Ja czuję, że są to cięższe, bardziej patetyczne, bardziej męczące dialogi i w ogóle jest taki klimat nadchodzącego zakończenia wszystkiego. Chciałem taki doomsday klimat. Okej, ja rozumiem, że my walczymy o to, żeby świat przeżył, że jesteśmy najważniejsi. Rozumiem, ale jest to troszeczkę przytłaczające. Przytłaczające nie w tym najlepszym tego słowa znaczeniu, ponieważ jednak część pierwsza miała dużo lekkości, komiksowej lekkości, bądź co bądź jest to adaptacja komiksu. Ja w tej drugiej części tego nie czuję. Szczególnie, że ogromna większość filmu to jest trochę smutek, cierpienie i mierzenie się ze stratą przez postać graną przez Charlize Theron. I swoją drogą, Charlize Theron w tej roli jest zajebista. Potrafi sprawić, że nawet jeżeli niespecjalnie jestem zainteresowany fabułą, to jestem zainteresowany nią, bo ona jest sobą, jest całą sobą. To jest niesamowite, wiecie, czasami mamy aktorów przy filmach klasy B, że widać, że on się bawi, ale czasami on poświęca się, on jakby emocjonalnie wchodził w tę rolę. I tutaj Charlize Theron wyraźnie odstaje od całej reszty ekipy i odstaje na poziomem dużo wyższym. Może zależy jej bardziej na tej postaci, może jakoś się lepiej utożsamia, może jest tutaj też jedną z producentek, więc wiecie, jakoś jest przywiązana do tej Andy. Więc nawet gdy ta fabuła troszeczkę nas zawodzi, no to idziesz za nią. Ale przede wszystkim to poczucie ciężaru sprawia, że nie oglądasz tego filmu jako letniego blockbustera. Haha, tu się biją, tam strzelają, tu są ładne sceny walki, lecimy dalej, kilka żarcików, koniec. Ten klimat końca świata, każda nasza decyzja nas zabije, ja mam depresję, ja tutaj zabijałam od tysięcy lat, ja byłem samotny, ja tutaj zdradzam kogoś. Jest to wpychane i czujesz, że jest to druga część, która zamiast nam dać więcej ciekawych wątków, ona mocno ciągnie te z pierwszej części. Czyli nasza para Joe i Nicky, musimy trochę bardziej pokazać kwestię zaufania, bo w pierwszej części zobaczyliśmy, że kochają się na zabój, to teraz pociągniemy, to ta babka, nasza Nile została, Nile Freeman została super, więc patrzymy sobie, ona jest jeszcze bardziej super. I Ich wątki w ogóle nie są interesujące. Tak naprawdę. Zarówno, przede wszystkim ci nasze chłopaki, poza Bookerem, który dostaje Redemption Arc, nie mają nic do powiedzenia, nic do zrobienia. Boże, Chiwetel, zawsze też źle wymówię. Chiwetel Ejiofor, nic do zrobienia, jest po prostu tylko do popychania i mówienia tutaj bijcie się, tu się bijcie, tu się bijcie. Jeżeli chodzi o jakąkolwiek drogę, to tę drogę przechodzi tylko postać grana przez Charlize Theron, tylko Andy i przez to jest właśnie to sprawia, że ten film toczy się zamiast lecieć. Bo nie jarają cię te postacie. No może trochę Booker, bo przynajmniej chłopak trochę popłakał i pochlał. Zajebiście, pochlał. Ale no tak, no to jest jedno wielkie kiedyś miałam dziewczynę, tęskno mi za dziewczyną, teraz dziewczyna mnie nie lubi, czy mi się uda z nią pogodzić? Uhuhu, a przy okazji koniec świata. No i oczywiście musi być jeszcze twist. Bardzo ważny twist, który jest super ciekawy, gdy go napiszesz na papierze. Na papierze to, że ciężar pierwszej połowy filmu jest Boże jedyny, koniec świata, wszyscy umrzemy. Twist! Znakomicie wygląda. Ale opiera się on na tym, że powinniśmy po pierwsze ogromnie poczuć ciężar pierwszej części i nagle poczuć lekkość tego twistu. Nie mamy tego zderzenia. Mamy ciężar przez kiepskie pisanie, kiepskie dialogi. W dodatku mamy brak zmotywowania i takiego pokazania nam jeszcze mocniej czegoś, co sprawi, że my będziemy patrzeć tak i ten twist nas wywróci nasze oczekiwania. Ponieważ ten twist jest taki, a okej. Bo mimo tego, że na papierze jest zajebisty, ponieważ nie poświęcamy odpowiednio dużo czasu, żeby Discord, czyli ta nasza nowa postać, nowe zagrożenie Uma Thurman, żeby jej nie do końca plan, czyli to, co będzie przed twistem, albo jej plan przed twistem, żeby wybrzmiał, żebyśmy czuli zagrożenie ze względu na to, co ona robi. Brakuje mi z kilku scen, gdzie ona co grozi, gdzie ona opowiada. Ja wiem, ekspozycyjne, okej, gdzie ona dokonuje czegoś, gdzie ona dokonuje realizacji małej części planu, że widzimy, czujemy zagrożenie i wtedy, gdy na końcu widzimy odwrócenie tego, to jest takie okej, mimo tego, że ona robiła to, to ona tak dużo, bo widzieliśmy, tak dużo zrobiła, tylko po to, by osiągnąć X, a nie Y. I jest o. Niestety, nie dostając tego, a dostając, że główną rzeczą, którą zrobiła, to jest wprawiła w ruch trybiki moja była, twoja była, nie lubimy się, uhuhuhu, no to na końcu, gdy ona mówi, haha, nie X, Y, to ty tak, no spoko, idźcie sobie, to ty tak, Cały ten element, który powinien wybrzmieć, gdzie jest taki fajny monolog, który Uma Thurman ma, że mówi, a teraz, gdy to się dzieje, to ty wtedy masz X, Y, Z. Przepraszam, ja staram się wam bez spoilerów mówić. To teraz dopiero czujesz, że uhuhuhu. I mówi to do Andy, a Andy przez cały film my doskonale wiemy, o co chodzi przez poprzedni troszeczkę. Więc gdy mówi to do Andy, to to jest ironiczne, ponieważ ona to przeżyła i w ogóle, i to nadaje taką fajną inną motywację dla Andy i mamy zderzenie dwóch postaci, które mają podobny problem, ale całkiem inaczej do niego podchodzą. Zajebiście! Na papierze. Nie w filmie, ponieważ w filmie pierwsze dwa akty nie dają nam odpowiedniego uzasadnienia, byśmy uwierzyli w ogóle, że Discord kontra Andy jest faktycznie zderzeniem na górze. To wszystko brzmi, jakbym bardzo narzekał na film. Nie narzekam bardzo, ponieważ gdy film nagle przestaje gadać i robi kilka scen walki, niektóre bardzo bliskim, bardzo ładnie w bliskim jakimś tam małym korytarzyku, wiesz, bliskie ujęcia i tak dalej, bardzo ładnie wygląda. Sceny akcji fajnie nakręcone. Charlize Theron się stara jak... Ja właśnie, to jest niesamowite, jak po prostu jest poziom filmu i jest Charlize Theron dużo wyżej. Tak, okej, kobieto, szacuneczek. Więc w tym momencie fajnie, dobrze nakręcone, niepotrzebny czasem, bardzo mi się podoba, jest kilka scen, gdzie jest taki, to się nazywa establishing shot. I ja te establishing shot czasem jest tak bardzo nudny, na zasadzie bijemy się, bijemy się, bijemy się. Helikopter z góry pokazuje jakąś willę, żebyśmy zobaczyli, w tej willi będą rozmawiać. Ja rozumiem, one są potrzebne, te establishing shoty, ale to jest dosyć zabawne. Więc w tych momentach, gdy ten film przyspiesza, gdy nam daje fajną akcję, jest naprawdę nieźle. Tak samo w trzecim akcie, gdy dostajemy tak zwaną finalną walkę, która ma nam po kolei odcinać pewne rzeczy i pewne ten przegra, ten wygra, ten przegra, ten wygra. Tutaj dramatyzm, znowu podkreślany mega tym, co robi Charlize Theron, działa. Działa i ten patos także działa. Tyle, że ten patos ma prowadzić do twistu i zamiast prowadzić do twistu, idziemy, to <gasps> robimy i cały ten patos dla mnie jest zmarnowany. Zatem zaraz przejdę do jeszcze jednej kwestii, ale nie chcę do niej w ogóle przechodzić dopóki, ponieważ mimo tego, że to nie jest do końca spoiler, to wolę zostawić, bo w większości już zobaczyłem materiałów, że ktoś o tym mówi, a możliwe, że was to nie obchodzi. Więc najpierw powiedzmy, to nie jest zły film. To jest film, który ma dobre pomysły, ale nie potrafi ich wdrożyć. Który w pięknym, naprawdę całkiem niezłym asortymencie kina akcji troszeczkę rozmywa się, bo chociażby Balerina zrobiła to dużo, dużo lepiej, a tutaj próbujemy mieć swoją niszę, ale ona nam niespecjalnie wychodzi. Co ciekawe, swoją drogą ten film też jest bliżej do Megan 2 akcją i gatunkiem niż Megan 2 jest do horroru. Ale to jest moje narzekanie, ciąg dalszy odsuwamy. A teraz przerwa, jeżeli nie chcesz wiedzieć jednej ważnej rzeczy, która troszeczkę jest spoilerem, ale nie jest spoilerem, no to teraz wyłączaj. Dałem ci szansę? Spoko. Film kończy się cliffhangerem, bo ma być trzecia część.
I ten cliffhanger opiera się w 100% na sile twistu. I niestety jest to niezasłużone, ponieważ siła twistu uzasadniona powinna być siłą zbudowania Discord. Discord nie jest odpowiednio zbudowana, zatem twist nie działa, zatem cliffhanger nie sprawia, że ty jako widz chcesz czekać na część trzecią. Szczególnie jeżeli to ma być znowu 5 lat, bo nie oszukujmy się, ja 5 lat nie będę na kolejny Old Guard czekał, jeżeli za chwilę go nie nakręcą, albo nawet nie mają go nakręconego już, no to niestety. Wedle informacji, których szukałem, wedle informacji producentów, reżyserów i gdzieś tam z wywiadów, nie ma jeszcze decyzji o trzeciej części, co sprawia, moim zdaniem, że część druga dostaje -1 stopień za to, że nie rozwiązuje niczego i tak naprawdę dla wielu z was, którzy może liczyli, że druga część będzie właśnie domknięciem historii, że jedynka kończy się ojeju, jeju, nie jestem nieśmiertelna, dwójka skończy się ojeju, jeju, wszyscy nie żyjemy, ale koniec historii. To dwójka zostawia cię z takim poczuciem niedosytu, że przez ten pieprzony cliffhanger prawdopodobnie czujesz się jeszcze gorzej. I film, który dla mnie byłby okejką, staje się okejką minus. Właśnie przez to, że próbuje tym twistem zbudować coś, co jest niezasłużone. Najważniejsza rzecz, niezasłużone, przez co my jako widzowie, pamiętacie, nawet jeżeli środek jest średni, to dobry początek, dobry koniec i ty w miarę zapamiętasz fajnie film. Tutaj koniec jest naprawdę fajnie nakręcony i ten dramatyzm działa, ale ten twist, Boże Chrystusie mój jedyny, gdyby to był początek serialu, coś takiego bym wybaczył, ale nie mogę w takiej sytuacji wybaczyć i muszę niestety, mimo tego, że pałam miłością czystą, wierną i nieskończoną do Charlize Theron, to nie potrafię super pozytywnie tego filmu ocenić, raczej powiedziałbym średniawka minus dla fanów serii, może dla fanów komiksu, może, ale coś czuję, że większość fanów będzie jednak zawiedziona i jeżeli Netflix szybciutko, nie wiem, nie zostanie oszukany, to raczej trzeciej części nie dostaniemy. Pff. Dobra, kończymy. Dziękuję wam bardzo. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym zakończeniu, co sądzicie o tym twiście wielkim. Czy rozumiecie, o co mi chodzi z tym? Starałem się to opisywać prawie jak matematyk. X, Y. Tutaj wielki plus równa się wielki minus. Więc <laughs> co o tym sądzicie? Czekam na wasze zdanie. Komentujcie, komentujcie, piszcie, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, a my zobaczymy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie. Tu, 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 tu. Tu, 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 Jurassic Park.